Witam bardzo serdecznie Polskę i Polaków. Tutaj shiru15, jak zapewne mnie poznajecie. Macie okazję popatrzeć znowu na moją twarz. Nie zdarza się to często, także korzystajcie. Wpadłem na taki pomysł jakiś czas temu. Jeżdżę sobie po lanach w Polsce, właściwie każdy, dotychczas miałem okazję kastować prawie każdy, który odbył się w Polsce, większy lan Doty i wpadłem sobie na taki pomysł, że zacznę robić wideo po tych lanach, i w których opowiem dwa słowa o tym, jak było, co mi się podobało, co mi się nie podobało. Będzie to jakiś content dla ludzi, którzy umierają z głodu, bo za mało streamuję, bo za mało kastuję, bo za mało mnie jest na scenie, a wiem, że takie osoby są, co jest bardzo miłe. No a dla organizatorów, przyszłych organizatorów, byłych organizatorów będzie to jakaś taka może fajna wskazówka, co wypadałoby zmienić, co nie. Może będzie to też powód do jakiejś dyskusji, może ktoś się ze mną kompletnie nie zgadzać. Także myślę, że to będzie coś fajnego. Lan w Kielcach, GameOn, ostatni, który się odbył, na którym miałem okazję być, który miałem okazję kastować, odbył się już jakieś półtora tygodnia temu. Wiem, że trochę się zeszło, ale kompletnie nie miałem czasu, żeby zrobić to wideo wcześniej. O ile się nie mylę, to był 6-7 czerwca w Kielcach. No właśnie, sama lokalizacja troszeczkę mnie początkowo może odstraszała, ale z czasem pozytywnie bardzo zaskoczyła. Kielce nie wydawały mi się idealnym miejscem do odbywania się tego typu imprezy. Nie wiedziałem też, że mają tak doskonałą, tak, no doskonałą to może przesada, ale dobrą infrastrukturę, żeby coś takiego się odbyło. Same targi Kielce, to miejsce, gdzie się odbywały targi, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Zaskoczyła mnie też bardzo pozytywnie frekwencja na samym wydarzeniu. Naprawdę było dużo ludzi. I to było dość mocno zaskakujące. Fajnie, że event był eventem stricte gamingowym. Zdarzało mi się bywać na lanach, które były podpięte pod jakąś inną imprezę. To się zwykle kończyło słabym eventem na miejscu. Może online'owo to czasami fajnie dla ludzi wyglądało, ale na miejscu pozostawiało wiele do życzenia, nie było specjalnie zainteresowania i to jakoś tam graczy, nawet samych deprymuje. Naprawdę fajnie to było zorganizowane pod względem jakby samego, całego eventu. Wielka scena CS-a, profesjonalnie to wszystko tam wyglądało. LoL też miał całkiem sporą scenę. No oczywiście my i Hearthstone, bo chyba też był tam turniej. Troszeczkę to wszystko było mniejsze, ale myślę, że po tym evencie to się wszystko może zmienić, bo Dota zrobiła spore zamieszanie w porównaniu z pozostałymi grami. Bardzo ładnie, bardzo czytelnie, super targi. No, w przyszłości, jak będę robił takie wideo, postaram się mieć może jakieś wideo, jakieś zdjęcia z samego eventu. Teraz tego no, nie miałem okazji tak przygotować, dość spontanicznie na to wpadłem po evencie i więc nie pokażę wam, ale kto był, kto widział, kto może pooglądać jakieś zdjęcia od Girosa, chociażby, który zamieszczał. Naprawdę fajnie to było przygotowane, bardzo ładnie wyglądało, samo miejsce w Kielcach też super, dużo ludzi, naprawdę dużo ludzi, moim zdaniem jak na takie miejsce i jak na taki event. Sam turniej Doty. <laughs> Zacznę od fazy online'owej, żeby nie było za wesoło. Uważam, że faza online'owa przebiegła fatalnie. Nie wiem, czy to trochę nie za mocne słowo, bo jednak się odbyła, miała miejsce i to wszystko się wydarzyło, natomiast pozostawała moim zdaniem wiele do życzenia. To był ticketowany event i jak dla mnie tam była masa chaosu, słaba organizacja, słaby kontakt między drużynami, między organizatorem i casterami, między casterami i graczami. Fatal moim zdaniem. Moim zdaniem jak na coś, co się nazywa Polish Dota 2 Championships, a ma ticket w grze i tak dalej, ma być przeprowadzone jakoś tam profesjonalnie, abstrahuję od prize poolu, bo no niestety jeszcze trochę pewnie nam zajmie, zanim dojdziemy do normalnych wartości w tej kwestii. No nie wiem, nie było żadnej grupy na Skype'ie, nic. Ja w efekcie tego nie kastowałem. A nie chcę tutaj wylewać żadnych żali, bo to nie o to chodzi, ale to było tak chaotycznie przeprowadzone, że ja to olałem i stwierdziłem, dobra, jadę kastować lana. Więc ta część zdecydowanie do poprawki. Można to było zrobić 100 razy lepiej, no chociażby korzystając z doświadczenia Join Doty, grupy na Skype, każdy, kto brał udział w jakichś turniejach, w jakichś ligach, wie, jak to wygląda. Tam jest przepływ informacji dużo lepszy i można było to wszystko super rozplanować, a nie tylko jakoś tak wszystko to było rozmyte i bagniste, nie wiem, typowo polskie. Ale po tym, jak zjechałem fazę online'ową, LAN zdecydowanie, zdecydowanie na plus. Ej, to tak, na maksa na plus. Może poza Gaming Grounds to był chyba Najlepszy lan, na jakim byłem? Nie wiem, nie chcę teraz wszystkich sobie przypominać, więc nie chciałbym tak wyrokować, ale jeden z najlepszych. Na pewno pod względem moim, czyli jakby kasterki, najwygodniej dla mnie przygotowany event. Pierwszy event, na którym siadałem przed kompem i sobie gadałem o docie. Wszystkie sceny, wszystko, miałem jakby swojego realizatora, który wszystko przełączał, kontrolował czat, kontrolował to, czy działa dźwięk, czy nie działa. Wiem, że mieliście jakieś problemy. Wiem, słyszałem o tym, było jakieś echo, ale kompletnie nie musiałem się tym przejmować. Tak, no oczywiście, to mogło być lepiej przeprowadzone, zgadzam się z tym, to jest punkt. Natomiast z mojego punktu widzenia to było perfekt. Ja się w ogóle tym nie martwiłem, siedziałem skupiony na grze, ja się dowiedziałem, po tym jak problem już był rozwiązany, dowiedziałem się, że jakiś problem był. Więc to było rewelacyjne. Pa, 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 pa. No ale dobra, o samym turnieju dwa słowa. Było mało teamów, miało być 6, były 4. Osobiście uważam, że 4 to jest optymalna ilość teamów na dwudniowego lana. 8 to jest abstrakcja, nie wiem, kto robi takie turnieje. 6 jest akceptowalnie, tyle było chyba na Gaming Grounds we Wrocławiu i dobrze wyszło. 4 jest idealnie, żeby wszyscy mogli sobie pograć, zasiąść, rozsiąść się, pograć kilka gier, kilka meczy best of 3. Miało być 6 teamów, dwa teamy zrezygnowały, miały być mecze best of 1. Rozumiem te teamy, czasami trzeba jechać całą Polskę, żeby zagrać jeden czy dwa mecze, to bez sensu, szczególnie że prize pool jest taki, jaki jest. Ale w efekcie były cztery teamy i to było świetne. Best of 3, format double elimination bracket, także mieliśmy winner, loser bracket. Wszystkie meczyki best of 3 zarówno w winner, jak i w loser brackecie, finał chyba best of 5, już nie miało większego znaczenia. Więc to na duży plus wyszło może trochę przypadkiem nawet organizatorom. O, dobrze to wszystko zorganizowane, nie mieliśmy żadnych praktycznie przerw technicznych z graczami, no jakiś tam komuś coś myszka nie działa, słuchawki nie działają, ale wiadomo, to były minuty. Mam wrażenie, że nawet z punktu widzenia oglądającego nie czekaliście bardzo długo na gry w porównaniu do tego, jak to bywało na innych lanach. To mi się bardzo podobało. Teamy, które wzięły udział, będę mówił z pamięci, nie mam tego jakoś super przygotowanego, to było oczywiście Team Alternate, polskie gwiazdy. Był Team No Life No Skill, też, <laughs> który bywa chyba na każdym lanie, a przynajmniej na większości, weterani z najstarszych teamów w Polsce. Był team, który się nazywa Radiant, Dota 2, Random, coś tam team. To był tak naprawdę Tchu, Fej, ekipa, wydaje mi się, że tam przewijali się gracze z Bezprawia, Luku. Nie chcę improwizować, ale w każdym razie ta ekipa gdzieś tam związana z Tchu, bo mi się ta postać kojarzy jakoś tam, że on ma swoich ludzi, z którymi plus minus gra. Sorry, sorry, że wszystkich nie wymieniłem, po prostu nie pamiętam. A jest tam grał z nimi jeszcze. Jednej osoby zapomniałem.
Przykro mi. No i był team Trzy rodzaje sałaty, to moi koledzy Odin, Deronek, Hiker, Double G i Buka, która grała z nimi. Wynik turnieju, no to oczywiście niestety taką mamy scenę dość jednostronnie to wszystko wygląda. Team Alternate wygrał bez oporu i w zasadzie ten turniej cały toczył się o drugie miejsce. Myślę od początku, myślę, że każdy team był tego świadomy, a przynajmniej większość teamów. Bardzo bym nie chciał, żeby tak było, ale no mówię, jak jest póki co. Bardzo bym chciał, żeby sytuacja w Polsce się niedługo zmieniła, żeby ktoś dogonił Team Alternate, ale to nie będzie łatwe. Drugie miejsce zajął Tchu właśnie ze swoją ekipą, z Fejem Aezem. Trzecie miejsce właśnie Buka and Friends i ostatnie miejsce No Life No Skill. Poza Alternate mieliśmy tak naprawdę dość wyrównane gry. Tchu i ekipa powiedzieli, że spodziewali się drugiego miejsca, potem przyjechali i takie miejsce zajęli, ale tak naprawdę jakiś tam opór został postawiony w pozostałych grach, to nie było jakieś takie jednostronne. Całkiem ciekawie się to oglądało. To nie był wysoki poziom doty, ale to jest amatorski turniej, także nie spodziewajmy się Bóg wie czego. Po prostu byle to się przyjemnie oglądało, przyjemnie kastowało i dobrze bawiło i myślę, że będziemy mieli sukces. I taki sukces był, no poza dominacją Alternate. Dużo, dużo syreny, <laughs> co mnie osobiście jako castera troszkę martwiło, ale to nie była perfekcyjnie zagrana syrena praktycznie <laughs> w żadnej z gier, więc wcale one nie trwały półtorej godziny ani dwie. Trochę się przeciągały, ale całkiem ciekawie było patrzeć, jak sobie Polacy z tą postacią radzą. Mam wrażenie, że to jest coś takiego, że jak Polacy nie wiedzą, co zagrać na przeciwnika, a mają gracza, który chociaż trochę tą syreną gra, to wezmą, bo jak przegrają early game, to jest szansa, że i tak wyciągną, bo inne polskie teamy gubią się, grając na split push. I myślę, że to jest jakiś taki. To ciężko się gra, tak? Dużo łatwiej grać. Przeciwnik ma five man, ja mam five man, mam lepszy five man, zawalczmy, wygrajmy, skończmy grę. Natomiast jeżeli ja mam mocny five man, a przeciwnik mnie split pushuje syreną, to jest. A i co ja teraz mam zrobić? Nic się nie da. Także gratulacje dla wszystkich teamów. Naprawdę myślę, że była fajna zabawa. Ja się dobrze bawiłem, nie wiem jak teamy, wydaje mi się, że też. Może Alternate nie tak dobrze, ale oni chociaż wygrali pieniądze. No właśnie, pieniądze też o tym dwa słowa bym powiedział. Wydaje mi się, że moglibyśmy się troszeczkę, apel może do organizatorów. Mieliśmy dwa fajne eventy w Warszawie, w Katowicach, gdzie ten prize pool, może to były nagrody rzeczowe, jakieś monitory, to naprawdę już sięgał fajnych sum i wiem, że graczom niektórym przynajmniej udało się ten sprzęt posprzedawać za fajne pieniądze. Czemu wracamy do prize pooli rzędu 2000 zł? No nie wiem, nie ma liczb, no dobra, nie ma liczb, ale Przykro mi jest. No właśnie, nie ma liczb, a też miałem o tym powiedzieć. Dota, pokazywałem to, wszyscy mówią, że to, bo to hitbox, bo coś tam. Prześcignęliśmy CS-a z tego turnieju na naszym streamie oglądalnością. A po prostu było dobrze zorganizowane, naprawdę. Turniej Doty bardzo sprawnie działał, ten stream był płynny, wiem, mieliście echo, więc ja się poddaję, to nie moja wina, ale wciąż to było nieźle w porównaniu z tym, co się działo na streamie CS-a, na streamie LoLa. I naprawdę było sporo ludzi zainteresowanych na miejscu, kompletnie mi nieznajomych, rodzice z dziećmi, dzieciaki latały, zbierały od graczy, od tych <laughs> amatorskich bądź co bądź graczy, nie tylko od Alternate, autografy ode mnie, robili sobie zdjęcia. Okej, to nie jest tak, że nie wiem, jakoś to super przeżywam, ale to jest bardzo sympatyczne, kiedy coś takiego się dzieje, bo to znaczy, że ktoś się tą grą interesuje, ktoś chce to oglądać, ktoś to śledzi, ktoś wie, kim ja jestem, ktoś wie, kim jest jakiś tam team i to jest super. Wielkie propsy też dla rodziców, którzy przyprowadzają te dzieciaki na te eventy i się z nimi jarają tym, bo to jest coś absolutnie niesamowitego. Żeby nie robić tego wideo jakimś bardzo za długim, to ja będę już kończył. To było takie krótkie podsumowanie. Osobiście, podsumowując, event naprawdę na plus, sam LAN super, bardzo mi się podobało. Chciałbym na taki LAN znowu pojechać, ale gdyby faza online była jeszcze profesjonalnie przeprowadzona, no to mielibyśmy naprawdę fajny event. No i trochę większy prize pool. Wtedy mielibyśmy event na naprawdę wysokim poziomie. Ja nie mówię, że ten prize pool musi być Bóg wie jaki. 5000 to byłoby coś, tak? Czyli dwa razy więcej, 2,5 raza więcej. To byłoby, myślę, coś rewelacyjnego, a dla firm, które to sponsorują, to są wciąż śmieszne wydatki. Także apeluję. Dużo ludzi mnie pytało, gdzie następny LAN, nie wiem tego. Wiem, że będzie następne Gaming Grounds prawdopodobnie w listopadzie, ale co wcześniej nie mam pojęcia. Dużo ludzi też pyta o cyrk. Nie wiem, co mam powiedzieć, bo po prostu nie mam na to czasu. Na niewiele rzeczy mam czas. Od lana w Kielcach, czyli od 6-7 do dzisiaj 17, w ciągu tych 10 dni spędziłem może 6-7 dni, znaczy z 3-4 dni spędziłem może w kraju. Także po prostu nie mam na to czasu, ale to się na pewno odbędzie prędzej czy później. No i tyle. Śledźcie Facebooka i inne masowe media, gdzie na pewno kolejne informacje będą się pojawiały. Aha, zaspoilowałem delikatnie na Facebooku, że może się zdarzyć tak, ale to wciąż jest niestety niepotwierdzone, chociaż mamy już środę.
Że będę kastował w weekend ESL na oficjalnym kanale ESL-a, ESL One we Frankfurcie, ale na oficjalne info też musicie poczekać tak naprawdę na moim Facebooku, poszukać, bo powinno się tam pojawić. Dzięki za oglądanie i komentujcie, bo tak naprawdę o to w tym chodzi, żebyście wy się zgodzili albo nie zgodzili ze mną, powiedzieli, jakie są wasze wrażenia i żeby to się jakoś gdzieś tam kręciło. Do usłyszenia.